Piotr Żyła z powodu urazu łąkotki nie wystąpi w najbliższych zawodach w Courchevel oraz w Wiśle w ramach letniego cyklu Grand Prix. Natomiast znamy skład reprezentacji Polski na te zawody w Courchevel. No i do Francji polecą Kacper Juroszek, Paweł Wąsek, Aleksander Zniszczoł, Dawid Kubacki i Jakub Wolny. Dobry wieczór, Wojciech Gądek, kłaniam się bardzo nisko i zapraszam na króciutki materiał dotyczący właśnie tych dwóch informacji, które dosłownie przed momentem Wam podałem. Mamy skład, jeśli chodzi o Aleksandra Zniszczoła, Dawida Kubackiego i Pawła Wąska, to zawodnicy, którzy według Thomasa Thurnbichlera teraz prezentują najwyższą dyspozycję. Widać to było na treningach, to oczywiście cieszy i mam nadzieję, że będą to powtarzać później w zawodach, bo po to trenują, żeby rywalizować. Tak właśnie Thomas Thurnbichler na łamach portalu skijumping.pl się wypowiadał. Natomiast jeśli chodzi o tutaj Kacpra Juroszka też i Kubę Wolnego, no to też dla nich jest okazja, żeby powalczyć o pierwsze punkty w nowym sezonie letnim LGP 2024. Natomiast jeśli chodzi o Piotra Żyłę, no to odnowił mu się uraz łąkotki i ta przerwa może potrwać około 6 tygodni. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało z Piotrkiem, ponieważ dobrze, że zostało odkryte to źródło problemu, jak mówi trener Thurnbichler. No i oczywiście wiadomo, będziemy czekać i niecierpliwie i trzymać mocno kciuki, żeby Piotrek jak najszybciej tą rehabilitację przeszedł i wrócił z powrotem do treningów i do przygotowań przed bardzo ważnym sezonem zimowym 2024-2025, gdzie będziemy mieli czempionat w Trondheim. Natomiast jeśli chodzi o Courchevel, no to 13-14 sierpień rozpoczynamy pierwsze skoki. To już dosłownie za 8 dni się wydarzy. Transmisja będzie na kanale Przedskoczek, będę mógł dla Was to skomentować. Jeśli chodzi o to pytanie, które tam padło na czacie przy tej zaplanowanej transmisji od Jakuba, to śpieszę donieść, że będzie tabelka fisowska, będzie moja skromna osoba, no i oczywiście będzie komentarz, natomiast nie mogę udostępniać obrazu stricte typowo z jakiejś tam platformy, tak, tutaj typu Max, Player, obojętnie cokolwiek, gdziekolwiek będzie ta transmisja przeprowadzana, ponieważ za prawa autorskie no jest po prostu ban, tak? No ja się tu nie będę, wiecie, rozdrabniał, ani też nie będę nikogo tutaj oszukiwał. Jeżeli ktoś, kto tworzy na YouTubie, to doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że przy zarabiającym kanale no, nie może być takiej opcji wdrożonej, by pokazywać obraz, jeżeli do tego obrazu nie ma się praw autorskich. Więc na pewno będzie tradycyjna tabelka FIS. Oczywiście link do tego będzie w opisie, zresztą już jest, tylko jeszcze aktualizację musi zrobić FIS, aby tam zamiast Zakopanego aktualnie było już Kiedy wszystkie ekipy będą podane, no to będziemy mieli odprawę techniczną, oczywiście we Francji. Później będziemy mieli także listę startową podaną, jeżeli chodzi o zawodników, którzy wystąpią w kwalifikacjach do tego pierwszego konkursu nowego letniego sezonu Grand Prix w skokach narciarskich 2024. Natomiast wiadomo, że każdy z nas już się niecierpliwi, bo kibice skoków narciarskich dość długo czekają na to, ale nie tak długo jak kibice siatkówki, którzy w końcu po tylu latach doczekali się, że polska reprezentacja po pokonaniu Słowenii w ćwierćfinale Igrzysk Olimpijskich 3-1 awansowała do strefy medalowej, no i o finał zagra z ekipą Stanów Zjednoczonych, a drugi półfinał tworzą Włosi i Francuzi. Tyle ode mnie, kłaniam się bardzo nisko i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!